Witam Was serdecznie w kolejnym, o ile dobrze liczę, to już ósmym wideo z cyklu Być jak Tom Cruise. W ramach tego cyklu mówię o tym, jak skutecznie, czyli w miarę możliwości szybko i bezboleśnie zredukować tkankę tłuszczową, albo mówiąc po ludzku, jak schudnąć. I mówię o tym na podstawie własnego doświadczenia, dlatego że właśnie przechodzę sam przez ten proces. Zresztą nie pierwszy raz i doświadczenia zdobywałem również przez ostatnie kilka lat w poprzednich dwóch procesach, ale również na podstawie wiedzy, którą staram się zdobywać i zgłębiać po to, żeby mieć pewność, iż to, co mówię, jest naprawdę skuteczne i to, co robię, jest naprawdę skuteczne i działa nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o takiej zasadzie, czy o takim warunku koniecznym do tego, żeby zredukować tkankę tłuszczową. Być może powinienem był od tego zacząć. Nie zacząłem, ale to chyba każdy, czy wielu z nas wie, że absolutnie koniecznym warunkiem, niezależnie od tego, co to Wam powie, do tego, żeby zredukować ilość tkanki tłuszczowej w naszym organizmie, jest to, żeby być na tak zwanym deficycie kalorycznym, czyli mniej kalorii wprowadzać do organizmu z pożywieniem, niż w rzeczywistości tych kalorii spalamy. Czyli po prostu mniej węgla ładujemy, a więcej spalamy. Łatwo powiedzieć, tak, że powinniśmy być na deficycie, ale zacznijmy od tego, że powinniśmy tak naprawdę wiedzieć, jakie jest nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Wiele osób tego nie wie, a to jest taka podstawa. I to zapotrzebowanie kaloryczne jest oczywiście różne dla każdego z nas. Ono zależy od płci, wieku, wzrostu, masy ciała, aktywności fizycznej. To jest tych pięć podstawowych czynników. I możemy sobie to obliczyć na podstawie różnego rodzaju kalkulatorów zapotrzebowania kalorycznego. One są dostępne w sieci. Szczerze powiedziawszy, ja nie do końca w nie wierzę, dlatego że jakby korzystając z kilku kalkulatorów, czy sprawdzając je, wprowadziłem swoje parametry do każdego. One są niezmienne, jestem w tym samym wieku cały czas, tej samej wagi, tego samego wzrostu, płeć też mi się nie zmieniła ostatnio. I wyniki były różne i to różnica sięgała 20-25% między 2000 kalorii a 2500 kalorii. W związku z tym doszedłem do wniosku, że to niekoniecznie jest dobry wskaźnik, ale poszukałem takiego w miarę standardowego, który jest prosty do do obliczenia, do zastosowania i tak generalnie się sprawdza. Oczywiście każdy może sobie skorzystać z jakiegoś kalkulatora. Niemniej jednak to, z czego ja korzystam, to jest taka prosta miara, która mówi, że nasze zapotrzebowanie dzienne na kalorie, czy ilość kalorii spalanych przy siedzącym trybie życia, czyli takim polegającym na tym, że nie tylko leżymy i oglądamy telewizję, ale chodzimy do pracy, a raczej jeździmy samochodem, trochę się ruszamy, ale nie za wiele, nie stosujemy żadnych treningów specjalnych, długoterminowych czy długotrwających. I wtedy nasze zapotrzebowanie energetyczne wynosi mniej więcej 30 kalorii na kilogram ciała dla mężczyzn i 28 kalorii na kilogram ciała dla kobiet. Dlaczego dla kobiet mniej? Dlatego, że kobiety mają mniej tkanki mięśniowej, a tkanka mięśniowa potrzebuje więcej kalorii na jakby podtrzymanie swojego funkcjonowania. I tutaj od razu chcę powiedzieć, że nawet gdybyśmy w ogóle się nie ruszali, tylko leżeli w łóżku albo przed telewizorem i oglądali go przez cały dzień, to i tak będziemy zużywać jakąś ilość kalorii. To jest w przybliżeniu 24 dla mężczyzn, 22 dla kobiet na kilogram masy ciała. Ale no raczej mało kto z nas taki tryb życia prowadzi, w związku z tym proponuję przyjąć te 30 i 20, 28 i to jest takie pierwsze przybliżenie, taka pierwsza orientacyjna wartość. I teraz oczywiście tak naprawdę to zapotrzebowanie nasze kaloryczne możemy zwiększyć za pomocą aktywności fizycznej, zwiększenia aktywności fizycznej. I tak naprawdę ja mam taki zegarek, który ma pulsometr w sobie i ja widzę, jakie jest moje zapotrzebowanie przy moim poziomie aktywności fizycznej. On jest trochę ponadprzeciętny, praktycznie, właściwie rzecz biorąc, to każdego dnia się ruszam mniej lub więcej. I moje zapotrzebowanie akurat wynosi tak naprawdę przy tym przeliczniku 30 kalorii na kilogram to jest około 2050 w tej chwili, a tak naprawdę zużywam czy spalam około 2500 do 2700 kalorii dziennie. I teraz istotnym jest tak naprawdę, żeby nie traktować tego dziennego zapotrzebowania kalorycznego jako pewną świętość. Ja bym raczej proponował podchodzić do tego w takim podejściu, podchodzić do tego tygodniowo, znaczy pomnożyć razy 7 i zobaczyć, jakie jest nasze tygodniowe zapotrzebowanie, dlatego że jak wiemy, nasze dni się różnią, inaczej spędzamy weekendy, inaczej spędzamy dni pracy, czasami Gdzieś wychodzimy i po prostu nie wypada nie spożyć większej ilości kalorii, możemy to sobie potem zredukować w następnych dniach. Także ja tutaj proponuję tygodniowe podejście. Zresztą jak być może wiecie, się ważę raz w tygodniu i patrzę, jak to u mnie wygląda. I teraz powinniśmy spożywać mniej kalorii niż wynosi nasze potrzebowanie, jeżeli chcemy zredukować tkankę tłuszczową. Ta różnica powinna wynosić 10 do 15%. Innymi słowy, ja przy moim zużyciu średnim, takim 2500, powinienem wprowadzać do organizmu czy zjadać mniej więcej 2250, 2000 do 2250 kalorii i nie wiem, czy tyle wprowadzam, szczerze powiedziawszy, dlatego że ja nie liczę kalorii spożywanych w pożywieniu. Wiele osób to zaleca, może to jest dobre, pewnie tak. Ja tego nie robię z dwóch względów. Po pierwsze, nie mam na to czasu, nie chce mi się, a po drugie uważam, że to jest dosyć skomplikowane i ja podchodzę do tego w sposób prostszy, a mianowicie staram się tak jeść, tak jak mówiłem wielokrotnie, żeby nie być głodnym, ale się nie przejadać i tracić na wadze. I widzę to w cotygodniowych pomiarach, po prostu tracę na wagę. Skoro to działa, a czuję się przy tym dobrze i nie odczuwam jakichś spadków energii, to znaczy, że to działa. Natomiast ja rzeczywiście wiem, co jeść, ile jeść, kiedy jeść, jak jeść, dlaczego jeść i pić. O tym też za chwilę, ale powtarzam, bez liczenia kalorii to działa. Teraz wydawałoby się, że najprostszą metodą do redukcji tkanki tłuszczowej jest albo zwiększenie aktywności fizycznej, albo maksymalne zmniejszenie ilości spożywanych kalorii. Niekoniecznie. Dlaczego zwiększenie aktywności fizycznej nie zawsze działa? Dlatego, że wiele osób ma tendencję do takiego swoistego oszukiwania się i podchodzą do tego na zasadzie takiej: ok, zrobiłem dzisiaj duży trening, to wieczorem mogę sobie pofolgować i na przykład wziąć torebkę czegoś takiego i przy oglądaniu filmu, meczu, czegokolwiek zjeść, myśląc, że to specjalnie mi nie zaszkodzi. No to nie do końca jest prawda. Trening fizyczny wbrew pozorom nie konsumuje aż tak dużo kalorii, jak wielu z nas się wydaje. W moim przypadku, a mówi mi to mój zegarek, który mierzy te moje parametry, pół godziny biegu w takim tempie mniej więcej 5 minut na kilometr, czyli takim przeciętnym, ale już w miarę dobrym. Takie pół godziny biegu ciągłego powoduje, że ja spalam 330 do 350 kalorii.
I to się wydaje może dużo, bo to jest ponad 10%, a nawet 15% mojego zapotrzebowania dziennego kalorycznego i byłoby super, gdyby nie fakt, że 100 gram tego zawiera 550 kalorii. A ta paczka nie ma 100 gram, tylko 140 i zawiera 770 kalorii. Innymi słowy, zjedzenie takiej paczki po przebiegnięciu pół kilometra powoduje, że zamiast zredukować czy mieć deficyt w wysokości 350 kalorii, mamy nadmiar 350 kalorii, a jak jeszcze popijemy Coca-Colą, no to już w ogóle lepiej nie jeść i nie pić tego i nie trenować niż to robić. Dodam, że znalazłem to w domu, moje dzieci czasami jedzą. Na szczęście oboje są szczupłe, bo co do zasady odżywiają się prawidłowo, plus u dzieci to jest troszeczkę inaczej, to znaczy one powinny jednak jeść dosyć dużo, bo potrzebują. I teraz, innymi słowy, powinniśmy dbać o to, żeby nasz deficyt kaloryczny wynosił 10 do 15% naszego rzeczywistego zużycia kalorycznego. Powtarzam, przy siedzącym trybie życia to jest 30-28 kalorii na kilogram masy ciała. Przy aktywności fizycznej to wzrasta, kto chce, niech sobie liczy. Pytanie, czy ten warunek, że jeżeli będziemy na deficycie, czyli będziemy wprowadzali mniej niż spalali, jest warunkiem wystarczającym. Jest on konieczny do redukcji tkanki tłuszczowej, ale nie zawsze jest to warunek wystarczający. Jest kilka uwarunkowań tego. Są takie dwa podstawowe. Pierwsze to brak jodu w organizmie, innymi słowy problemy z tarczycą. Dlaczego? Dlatego, że jod jest bardzo ważny w regulowaniu metabolizmu, czyli przemiany materii, czyli spalaniu kalorii. Jeżeli mamy problemy z tarczycą, z poziomem jodu, to nasz metabolizm jest zaburzony i możemy wtedy teoretycznie bardzo się męczyć, bardzo dużo energii zużywać, a i tak nie chudnąć. Wtedy powinniśmy po prostu zadbać przede wszystkim o swoją tarczycę. A drugą okolicznością, kiedy jesteśmy na deficycie, a mimo wszystko nie chudniemy, albo przynajmniej w krótszym okresie czasu nie chudniemy, to jest wtedy, kiedy ten deficyt jest za duży. Innymi słowy, kiedy przechodzimy na jakieś diety drastyczne albo długotrwałe, no nie, z głodówkami to nie, bo to jest oddzielna historia, nie na teraz. Ale przede wszystkim, jeżeli przechodzimy na drastyczne diety typu szklanka wody i jabłko dziennie, jak rosyjskie modelki, to wtedy w krótkim okresie czasu nie schudniemy, dlatego że organizm rozpoznaje to jako zagrożenie i postanawia wtedy gromadzić jak najwięcej energii w postaci tłuszczu. Przechodzi w tak zwany metabolizm głodu, likwiduje czy zmniejsza ilość mitochondriów w naszych komórkach, a to mitochondria są odpowiedzialne za spalanie tłuszczu i po prostu jemy bardzo mało, czujemy się cały czas głodni, dużo możemy się ruszać, a i tak nie chudniemy. Oczywiście jeżeli to będzie wystarczająco długo trwało, to i tak schudniemy, bo w pewnym momencie skądś organizm będzie musiał czerpać tą energię, ale jak generalnie już nieraz to mówiłem, nie polecam takich metod. I przechodząc do ostatniej części tego <laughs> wywodu, chcę powiedzieć, że wiele osób żyje w przekonaniu, że jeżeli będziemy na deficycie, czy przebywanie na deficycie kalorycznym oznacza bycie głodnym. Absolutnie nie jest to prawda, a już na pewno nie musi to być prawda. Jeżeli wiemy, co jeść, tak jak mówię, co jeść, dlaczego jeść, kiedy i ile, i tę wiedzę można oczywiście zdobyć. Ja proponuję obejrzenie takiego wideo, które wrzucę w komentarz do tego wideo na Facebooku. Nie wiem, jak to zrobić na YouTubie, ale na Facebooku to będzie można znaleźć. To jest wideo nagrane przez Piotra Szmeksy Tomaszewskiego. Polecam jego kanał na YouTubie, bardzo fajnie mówi, widać, że się zna, on dużo mówi nie tylko o redukcji tłuszczu, ale generalnie o dietach, o tym, jak być zdrowym, jak budować masę ciała i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak w tym wideo on mówi o 10 produktach, które są bardzo wskazane przy redukcji masy ciała. I ta lista powstała na podstawie badań amerykańskich, gdzie badano tak zwany współczynnik sytości. I on tam mówi, na czym polega ten współczynnik sytości, jak właśnie ta lista została zbudowana. I są to produkty, które przede wszystkim pomagają w redukcji, po drugie powodują, że nie jesteśmy głodni przez dłuższy czas, po trzecie mają dużo pozytywnych składników, mikroelementów, błonnika przede wszystkim, aminokwasów itd., itd. Wszystkiego tego, co wspomaga nasz proces. W ramach tych 10 produktów nie ma warzyw, bo warzywa są jakby poza kategorią. Warzywa, tak jak już mówiłem, można jeść w każdej ilości. One zawierają dużo błonnika, bardzo pomagają w redukcji tkanki tłuszczowej. Zachęcam Was do obejrzenia tego wideo. Na pierwszym miejscu, ku zdziwieniu, a mówię to dla pewnej zachęty, na tej liście znalazły się ziemniaki. Tak, ziemniaki, tyle tylko, że nie w takiej formie, bo to też są ziemniaki, tylko że te zawierają 550 kalorii na 100 gramów, a tamte zawierają 80 kalorii na 100 gramów, czyli 7 razy mniej. Są to zwykłe gotowane ziemniaki i to jest numer 1 na tej liście. Następne produkty może są bardziej oczywiste i bardziej zrozumiałe, chociaż Piotr tam mówi, dlaczego, co one nam dają. Ciekawe jest też miejsce 10. Zachęcam do obejrzenia. Zapewniam, że na redukcji nie trzeba być głodnym. Jestem na redukcji 7. tydzień. Może raz przez chwilę byłem głodny, jakoś jechałem samochodem, nie było stacji benzynowej, nie miałem gdzie co zjeść, ale to poza tym kompletnie nie głoduję. A jak wskazuje waga, w ciągu pierwszych 6 tygodni straciłem ponad 8 kg, ponad 8,5 kg. Także to działa. Zachęcam do obejrzenia, do redukcji, do ruszania się i do dbania o zdrowie. A póki co trzymajcie się. YOLO, Tomek Kania.